W tej roli tak naprawdę najbardziej walczę z tym, żeby zachować taki charakterystyczny brzuszek. Wszyscy aktorzy mają te kaloryfery, pakują i tak dalej. Dla mnie to jest tak. To jest tak zrobić. Ja muszę właśnie walczyć, żeby nie zgubić tej charakterystyczności, takiej lekkiego niedo-, niedotrenowania. Dlatego no, zalecam tym, którzy chcą coś takiego utrzymać, no mniej więcej trzy piwa dziennie. E, dobrze jest e, nie dospać ze dwa razy w tygodniu. Jakiś klub, e, zabawa do rana, dużo fajek. E, teraz jak dzisiaj biegłem tyle, no to będę musiał to wyrównać gdzieś w tym balansie diety, więc raczej jakiś McDonald's i paczka papierosów. Wszystkich, którzy próbują utrzymać formę podobną, pozdrawiam. Nie, nie dajcie się temu wszystkiemu, co się nas otacza, temu fitnessowi. To są źli ludzie, naprawdę. Cyborgi. Bądźmy ludźmi. Pozdrawiam, Mayday.